Dzień dobry, nazywam się Bartosz Batra, jestem prezesem Federacji Striking. Już w tą sobotę pierwszego lutego zapraszamy na wyjątkowe wydarzenie, galę Striking numer cztery w Trzebnicy. W pojedynku wieczoru Tomasz Salara kontra Wladimir Tok. Dwie walki jeszcze co-main eventowo, Dawid Kasperski i Maciej Karpiński.
A na trzebnickich fanów czekają dodatkowe emocje związane z reprezentującym gminę Trzebnicę Jakubem Krawcem, który zmierzy się z Marcinem Bojarusem. To będzie niezapomniany pojedynek, który dostarczy wrażeń na najwyższym poziomie. Kuba, trzymamy mocno kciuki.
Całe wydarzenie odbędzie się w Gminnej Hali Widowiskowo-Sportowej imienia Dolnośląskich Olimpijczyków w Trzebnicy, stworzonej z myślą o takich wydarzeniach.
Miejsca jeszcze dostępne, dlatego serdecznie zapraszamy. Bilety możecie zakupić na stronie eventim kropka p l.
Do zobaczenia
Do zobaczenia
Zobaczenia na
na
na gali.
gali.
gali.